Witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszne ciastka budyniowe. Są bardzo proste i szybkie w przygotowaniu. Są maślane, aromatyczne, kruche. Ciastka można upiec z budyniem o dowolnym smaku. Ja jedną porcję upiekłam z budyniem śmietankowym, a drugą porcję z budyniem czekoladowym. Polecam i zapraszam na film. Z przepisu upieczymy około 24 ciasteczka. Składniki na ciasto. 220 g mąki pszennej użyłam tortowej, 70 g cukru pudru, jedno opakowanie budyniu śmietankowego bez cukru, możemy użyć budyniu o innym smaku, 200 g masła i 2 łyżeczki cukru wanilinowego. Możemy użyć cukru z wanilią. Do miski przesiewamy mąkę i cukier puder. Dodajemy budyń, cukier wanilinowy, krótko mieszamy i masło ścieramy na tarce z dużymi oczkami, podsypując mąką. Następnie ciasto wyrabiamy. Możemy zagnieść rękoma lub zrobić to mikserem. Ciasto wyrabiamy, aż powstaną wilgotne okruchy. Możemy krótko zagnieść. Ciasto nie będzie idealne, będzie się kruszyło. Takie ma być. Z ciasta bierzemy małe kawałeczki i formujemy w rękach kulki. Układamy na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia i lekko spłaszczamy. Między ciasteczkami zachowujemy odstępy, ponieważ trochę rosną podczas pieczenia. Wierzch ciasteczek udekorowałam takim białym cukrem. Możemy użyć cukru w innym kolorze lub użyć posypki cukrowej. Możemy też taką dekorację pominąć. I na przykład przed podaniem posypać je tylko troszkę cukrem pudrem. Posypkę lekko dociskamy do ciasta. Do ciasteczek z budyniem czekoladowym użyłam takiej kolorowej posypki cukrowej. Ciasteczka wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w 180 stopniach na funkcji góra-dół przez około 15-16 minut. Piekłam na drugiej od dołu półce piekarnika. Ciasteczka podczas pieczenia mało się rumienią. Po wyjęciu z piekarnika ciasteczka odstawiamy do ostudzenia na 10 minut i dopiero po tym czasie przenosimy je z blaszki. I nasze pyszne, budyniowe ciasteczka są już gotowe. Są bardzo proste, szybkie w przygotowaniu, cudownie pachną i wspaniale smakują. Polecam!